Jednym z wydarzeń dofinansowanych przez Starostwo Brodnickie w ramach dotacji dla organizacji pozarządowych była konferencja Kobieta bez barier zorganizowana przez lokalną grupę działania miasta Brodnicy.
Pomysł na konferencję zrodził się podczas spotkań grupy nieformalnej Planeta Kobiet. Zrzesza ona kobiety, które chcą robić coś dla własnego życia, aktywnie spędzać czas i się rozwijać. Temat ten jest bardzo istotny, bo wiele kobiet jest samotne w chorobie, nie ma gdzie szukać pomocy, nie wie gdzie, nie wie, gdzie tej pomocy szukać. Chcemy, by ta konferencja była dla nich takim jakby wskaźnikiem tego, jak można szukać pomocy i jak sobie radzić w tej chorobie, że człowiek nie jest w niej sam.
Podczas konferencji wystąpili między innymi specjaliści ginekolog, seksuolog, psychoonkolog i fizjoterapeuta.
W swojej prezentacji poruszę takie dwie główne kwestie. Pierwszą będzie rehabilitacja po mastektomii, czyli po usunięciu gruczołu piersiowego na skutek rozwijającego się nowotworu, raka piersi. W drugiej części będę zajmował się kobietami w czasie ciąży, porodu, jak i połogu, czyli tego okresu, a w zasadzie nawet po, można powiedzieć macierzyństwa, czyli nawet tego późniejszego okresu po porodzie. W pracy klinicznej spotykam się z kobietami, właśnie na przykład po okresie ciąży. No i niestety muszę stwierdzić, że ta wiedza na chwilę obecną jest jeszcze dosyć mała. Pewne kobiety powinny dowiedzieć się o, o pewnych konsekwencjach ciąży albo następstwach, może nie konsekwencjach, znacznie szybciej, a dowiadują się od, na przykład ode mnie, więc ta wiedza powinna być bardziej ugruntowana, gdzieś szybciej przekazana przede wszystkim.